Przeminie wszystko, ja nie wiem w co wierzyć. Muszę zapierdalać, żeby się przebić. Gdyby nie muza, już dawno bym nie żył. Gdyby nie ćpanie, może bym w to wierzył. Już nigdy w życiu raczej nie zakocham. Na trackach ogień, a pod nim jak konam. Już tyle razy zdążyłem przekonać się, nie ma tu dla mnie miejsca, nie.
Gdyby nie muza, to dawno bym nie żył. Serce na kurwy, nie zostałem źrenic. Muszę się zwijać, bo muszę ich przebić. Muszę to przebić, byle do niedzieli. Miałem nie kochać, zjawiła się ona. Serce mi pęka, już mętnieje w oczach. Będę nagrywał już, póki nie skonam. Zrobi się dla mnie w piekle miejsce, więc idę nocą po tym bloku, druga spadająca gwiazda, woda w ręce. Choć nie piję, chociaż tak mamo unoszę się. Nie robię nic na pokaz, choć te kurwy nie uwierzą. Nie obudzisz rano się, mnie nie będzie. Powiedz mi, kto zrobi cię. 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 Powiedz mi, kto zrobi. Powiedz mi, kto zrobiłby.
Przeminie wszystko, ja nie wiem w co wierzyć. Muszę zapierdalać, żeby się przebić. Gdyby nie muza, już dawno bym nie żył. Gdyby nie ćpanie, może bym w to wierzył. Już nigdy w życiu raczej nie zakocham. Na trackach ogień, a pod nim jak konam. Już tyle razy zdążyłem przekonać się, nie ma tu dla mnie miejsca, nie. Minie wszystko, ja nie wiem w co wierzyć. Muszę zapierdalać, żeby się przebić. Gdyby nie muza, już dawno bym nie żył. Gdyby nie ćpanie, może bym w to wierzył. Już nigdy w życiu raczej nie zakocham. Na trackach ogień, a pod nim jak konam. Już tyle razy zdążyłem przekonać się, nie ma tu dla mnie miejsca, nie.